Na pewno słowa uznania, gratulacja dla graczy Asseco Gdynia i trenera Frasunkiewicza, bo walczyli, grali bardzo agresywnie, szczególnie w pierwszej połowie wykorzystywali wszystkie swoje przewagi i wyraźnie prowadzili. Natomiast w drugiej połowie myślę, że tutaj szczególne słowa uznania dla Michała Sokołowskiego za to, jak się zajął w obronie Krzysztofem Szubargą, bo do przerwy Krzysztof rzucił 15 punktów, po przerwie dodał tylko jeden, więc myślę, że bez jego obrony nie byłoby nam tak łatwo odrobić stratę i wygrać tego meczu. Na pewno w drugiej połowie zagraliśmy jako drużyna też i lepiej. Punktował w ataku zarówno Robert, jak i Ryan i Darnell. Natomiast myślę, że tutaj kluczowa była obrona na Krzysztofie Szubarce.
Bardzo dziękuję trenerowi za takie słowa. Bardzo dziękuję panu. Tak, na pewno w ataku mogłem mieć lepsze mecze, ale wiem, że nie zawsze można grać w ataku skutecznie, a w obronie zawsze można dać siebie wszystko. Pomogłem w ten sposób dzisiaj drużynie. Wygraliśmy mecz, więc cieszę się.
A jaki miał pan sposób na Krzysztofa Szubargę?
Po prostu kryć agresywnie, nie odpuszczać i nie dać penetrować, nie dać rzucać.
No i wystarczyło. Dziękuję bardzo.
Myślę, że te pierwsze 20 minut naprawdę było całkiem niezłe. W drugiej połowie Rosa zagrała o wiele bardziej fizycznie. My zamiast podjąć tą walkę, no właściwie podjęliśmy tą walkę, ale trochę za dużo fauli mieliśmy i to spowodowało to, że się trochę podłamaliśmy i też ryzykowaliśmy trochę z Rosy rzutem z obwodu, a tam, gdzie nie ryzykowaliśmy, robiliśmy bardzo złą rotację i no niestety tak dobra drużyna jak Rosa przy przewadze 10 punktów w drugiej połowie rzadko kiedy to oddaje i tak to się skończyło. Dziękuję.
Wszyscy koledzy się starali, każdy chciał dołożyć swoją cegiełkę do tego zwycięstwa. Byliśmy bardzo zmotywowani, żeby wynieść pozytywny wynik z tego meczu. No ale Rosa to jest to zespół z góry tabeli, to był nasz kolejny ciężki mecz z zespołem z wyższych miejsc. Walczyliśmy, pierwsza połowa myślę, że bardzo dobra. W drugiej połowie trochę zatrzymaliśmy się tym, przyblokowaliśmy się może, tak powiem, tym, że złapaliśmy parę fauli, trochę się cofnęliśmy. Rosa agresywnie rozbijała nasze próbę obrony. No i tak jak trener powiedział, no drużyna przewagi 10 punktów już raczej nie odda łatwo, mimo walki i starania, no niestety nie wyszło nam.
No ja bym tego nie nazwał, że coś odpuściliśmy. Jedyną, można wszystko powiedzieć o nas, ale nie to, że gdziekolwiek odpuszczamy.
Myślę, że jeżeli potrafilibyśmy w tym składzie utrzymać taką przewagę z takimi drużynami, to dzisiaj bylibyśmy gdzieś na czwartej, piątej pozycji. Ale niestety cały czas się uczymy, popełniamy sporo prostych błędów i tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Jeżeli do tej pory można powiedzieć, że w tych ciężkich sytuacjach, ciężkich chwilach Filip Matczak, którego już z nami nie ma, brał na siebie trochę odpowiedzialność. Teraz trochę tego brakuje. Oczywiście Żołnierewicz został przesunięty na jego pozycję, ale ktoś za Żołnierewicza zawsze, zawsze musi dać takie uderzenie z ławki. Na początku Jankowski bardzo dobrze wypadł, potem kolejni gracze próbowali, ale się nie udało, tak więc no to jest jeszcze nauka dla nich, jeszcze nie ich czas i po prostu czasami brakuje nam trochę działa, że tak powiem. Patrząc przez pryzmat miejsca w tabeli oczywiście nie ma to jakiejś większej różnicy, czy jedno oczko wyżej, czy jedno oczko niżej, ale tak jak powiedziałem, postawiliśmy sobie dwa cele przed sezonem: utrzymać się w lidze, a może chwilę tam powalczyć nawet i o play-off. Do momentu kontuzji całkiem nieźle to wyglądało. A drugim założeniem było to, żeby wprowadzać jak najwięcej tych młodych graczy i co jakiś tam mecz każdy zawodnik dostaje szansę w pierwszej piątce. Tak więc odpowiadając na pana pytanie, wydaje mi się, że tutaj ci młodzi zawodnicy mają taką szansę, że no naprawdę nie trzeba byłoby ich, no nie trzeba ich do niczego motywować. Oni teraz mają swoje 5 minut i jeżeli je wykorzystają, to w przyszłym sezonie dostaną tych minut więcej i to powinna być dla nich największa motywacja z możliwych. A starsi zawodnicy grają już tyle czasu w tej lidze, że jakiejś specjalnej motywacji nie trzeba. To są profesjonaliści, przychodzą codziennie i grają, ile mogą. No ale tak jak powiedziałem, no, poczyniliśmy pewne korekty w składzie po to, żebyśmy mogli inaczej troszeczkę czy lepiej zafunkcjonować w przyszłym sezonie. No i teraz to się troszeczkę odbija, ale za to będziemy mieli coś na przyszły sezon. I z tym musimy się pogodzić i czekać, ciężko pracować i czekać, aż ci kolejni gracze wyskoczą ponad przeciętność.